Cześć kochani, dzisiaj mamy odcinek specjalny, ponieważ po raz pierwszy otrzymaliśmy podarunki oraz zdrapki od naszego widza. Powiem Wam tak, że dawno nie spotkaliśmy się z aż taką życzliwością, za co bardzo dziękujemy. Jeśli możecie, to prosimy, żeby każdy, kto nas ogląda, zostawił serduszko w komentarzu dla pani Beaty. Tutaj nasza córka już takie serduszka narysowała, dlatego jeśli możecie, również takie serduszka napiszcie w komentarzu, bo naprawdę kobieta o złotym sercu, bezinteresownie, zobaczcie, ile zdrapek przesłała, ale to nie tylko zdrapki, bo powiem Wam, że paczka, którą otrzymaliśmy, była naprawdę, naprawdę duża. Słuchajcie, dostaliśmy również oprócz zdrapek i tych wszystkich, wszystkich prezentów kartkę. Kartkę, w której są bardzo miłe słowa. Przeczytam Wam teraz. Jest napisane: kochani, życzę samych sukcesów w zmaganiach zdrapkowych. Dużo zdrowia, miłości i radości dnia codziennego. Niech Wam się szczęści. Pozdrawiam, Beata. Także naprawdę dla pani Beaty ogrom serduszek. Mamy tutaj różne zdrapki. Mamy pensję, super siódemki, białe złoto, ekstra pensję, super linię i zdrapkę, której jeszcze nie mieliśmy, czyli zdrapkowy cash. Zaczniemy sobie od tych małych. Może od pensji. Tutaj standardowo szukamy liczb wygrywających. Wygrywają 32 oraz 11. Jest to zdrapka numer 94, a mamy pensję 20, 23, 35, 17 oraz 1. Niestety pusto. Druga z numerem 22. Szukamy 21 oraz 18. Kurczę, za wysoko. Mamy pensję 9, 20, 26, 32 oraz 34. Następne będą to super siódemki z numerem 13. Może ta trzynastka nie będzie pechowa. Tutaj szukamy czarnej bądź zielonej siódemki. Mamy 9, 2, 4, 6, 5, 8, 3. Niestety. Numer 12.
Mamy 4, 2, 8, 9, 5, 6, 3. Również nic. Numer 8. 2, 4, 6, 3, 5, 8, 9. Kurczę, no coś by się mogło trafić. Numer 9. 4, 3, 2, 9, 8, 5, 6. Trudno. Numer 18. 2, 5, 9, 4, 6, 3, 8. I ostatnia, numer 17. 2, 6, 5, 3, 4, 9 oraz 8. Niestety te zdrapki nie przyniosły nam wygranej. Następna numer 47. Jest to ekstra pensja. Tutaj szukamy liczb takich jak 13, 25, 24 oraz 14. A wygrywają 33, 16, 3, 12, 23, 4, 15, 18. Mamy napis i 27. Kontrolne, różne. Następna, tutaj będziemy szukać 22, 29, 28 oraz 11. Mamy 36, 35, 6, 17, napis ekstra pensja, 13, 27, 14 oraz 23. Niestety również pusto. Kolejne zdrapki. Jest to białe złoto.
Z numerem 34. Podobnie jak w poprzednich zdrapkach będziemy szukać wygrywających liczb, a są nimi 36, 48, 59 oraz 16. Mamy 34, 54, 27, 18, 14, 31, 38, 43, 40 i 37. Kontrolne różne. Kolejna z numerem 38. Szukamy 11, 55, 26 oraz 48. Mamy 29, 21, 23, 11. Jest pierwsza wygrana. 54, 28, 13, 51, 16 i 53. Pod jedenastką mamy zwrocik 5 zł. Kolejne zdrapki to super linie. Dawno ich nie mieliśmy, bo ostatnio królowały u nas tylko szczęśliwe linie, które bardzo, bardzo, bardzo lubię. Szukamy symbolu rolek, rolki i klapki. Mamy rolki. Również tutaj. Mam nadzieję, że wszystko będziecie widzieć. Będę sobie przesuwała. Mamy klapki. Tutaj klapki. Ok, i kolejne symbole. To dzwon i parasol. Jest dzwon. Dzwon i parasol obok siebie. Mamy dzwon. Jest parasol i dzwon znowu obok siebie. Może to jakieś... Jeszcze tu jest parasol. Może to jakieś przeznaczenie. Korona i kości. Mamy kości. Jest i korona, szansa na linię. Kości. Kości tutaj i tutaj. Kolejne to diament i czapka.
Mamy czapkę. Diamentu brak. Moneta i klucz. Jest klucz. Moneta. I koniec. Następne to słońce i leżak. Mamy słońce. W sumie słońce z leżakiem idzie w parze. Mamy leżak i słońce. Kolejne symbole. Sakwa, cytryna. Mamy sakwę. Myślałam, że już ani jednego symbolu z tych nie ma. Kolejne gwiazda i księżyc. Mamy gwiazdę. Kolejna. Jest gwiazda. I tutaj dwie gwiazdy. Kolejne symbole to krab oraz biedronka. Jest krab. I to by było na tyle. Łódź, arbuz. Kolejna łódź. I tutaj okulary oraz podkowa. Podkowa i okulary. Podkowę mamy tutaj. Podkowa, podkowa. I to by było na tyle. Kontrolne różne. Jeszcze jedne super linie mamy. Poszukujemy serca oraz piłki. Mamy piłkę. Jest tutaj. Jest serce i to tyle. Kolejne. Księżyc i cytryna. Cytryna. Tutaj mamy dwie cytryny.
Księżyc się nie pojawił. Kolejne. Sakwa, klucz. Mamy sakwę. Tutaj również. I klucza brak. Kości i popcorn. No patrzcie, nie ma. Jest popcorn. I kości też tutaj są w ostatnim i jeszcze jeden popcorn. I tutaj też, o matko. Mam nadzieję, że nie ominęłam nic. Kolejne lody oraz biedronka. Są lody, biedronka, lody i biedronka. Następne symbole. Leżak i diament. Jest diament, leżak. Mamy leżak kolejny. Jest diament, leżak. Czapka oraz moneta. Jest czapka i monety. Brak. Rolki i rower. Kolejna para taka bardzo do siebie, bardzo ze sobą taka współgrająca. Rolki i rower. I rolki. Kolejne symbole. Gwiazda, wiatrak. Wiatrak, gwiazda. Tutaj mamy dwa wiatraki. Jest kolejny. I tutaj również. Następne symbole. Balony oraz motyl. Pierwszy mamy balony. A tu mamy na dole mamy balony, balony. Motyla brak. I ostatnie ptak oraz słońce.
Mamy ptaka i słońca. Brak, a kontrolne niestety różne. I ostatnie dwie zdrapki, których jeszcze nie mieliśmy, ale tutaj standardowo szukamy liczb bądź takiego pliku albo worka. Liczby, które wygrywają, to 23, 39, 13, 49 oraz 53. A wygrywają 21, 24, 36, 41, 33, patrzcie, 52, 55, 45, 35, 28, 26, 36, 58, 11, 18, 59, 42, 34, 56 i 31. Niestety kontrolne również są różne. I ostatnia zdrapka. Jest to zdrapka numer 19, tamta była numer 18. Tutaj poszukujemy 59, 31, 41, 32 oraz 35. Wygrywają 24, 22, 38, 29, 45, 12, 52, 57, 34, było blisko, 58, tu również obok, 47, 49, 56, 44, 48, 18, 51, 42, 54 i 16. Gdzie są ostatnie kontrolne?
No, patrzcie, gdzieś się tak kontrolne ukryły. O, tu jest K. Też są różne, ale słuchajcie, z wydrapanych zdrapek wygraną przyniosło białe złoto, ale nie uwierzycie, na jaki pomysł wpadła pani Beata. Oprócz tej zdrapki, słuchajcie, była taka koperta z napisem, z dwójką, to na otarcie łez, gdyby się nic nie trafiło. I słuchajcie, zobaczcie, co jest w środku. Są to dwie zdrapki z liniami, gdzie trzeba wydrapać tylko kwotę, bo zdrapki są wygrane. No powiem Wam, że naprawdę mega, mega, mega nas to zaskoczyło i naprawdę jesteśmy mega, mega, mega wdzięczni. Także jeszcze raz serduszka dla pani Beaty. I uwaga, odsłaniamy, patrzymy, co jest co się kryje pod tymi liniami. O matko, 6 złotych. 6. 6. 6. I jeszcze jedna. I 6. Tu mamy 12, 24, 24, 36 złotych. Kontrolne. W, W, W. No powiem Wam, że naprawdę mega. I teraz, Boże, 6 razy. Jeszcze, i przepraszam, jeszcze tutaj właśnie, bo mi coś nie pasowało. I tu mamy też 6 złotych. Także 5 razy 6. Moment, bo mi się coś tu nie zgadza. 5 razy 6 to będzie przecież 30, a takiej... No dobra. Później będziemy dochodzić. I druga zdrapka. Mamy tutaj 3 złote i tutaj 3. Także kolejne 6, 9 złotych. No powiem Wam, słuchajcie kochani, naprawdę jesteśmy mega wdzięczni, mega zaskoczeni. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za takie wsparcie i jest nam bardzo, bardzo miło i naprawdę jeszcze raz z całego serducha dziękujemy.
Naprawdę mało jest, szczerze, tak życzliwych osób jak pani Beata. Dlatego jeszcze raz dziękujemy. Życzymy każdemu miłego dnia, miłej końcówki w sumie soboty, bo nagrywaliśmy dzisiaj dosyć późno. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia na kolejnym odcinku.